Jak naprawić problem z brakiem dźwięku w Brawl Stars? Cześć wszystkim, witajcie ponownie na naszym kanale. Zaczynajmy. W tym celu otwórz aplikację ustawień na swoim urządzeniu mobilnym. Teraz stąd stuknij w ogólne, a następnie w ogólne stuknij w pamięć iPhone'a. Teraz w pamięci iPhone'a stuknij w Brawl Stars, a potem stuknij w wyładuj aplikację i ponownie stuknij w wyładuj aplikację. Odciążenie aplikacji pomoże zwolnić miejsce zajmowane przez aplikację, ale nie martw się, zachowa ona swoje dane i dokumenty. Po zakończeniu odciążania aplikacji upewnij się, że ją ponownie zainstalujesz. Gdy już to zrobisz, wróć i sprawdź, czy jest aktualna. Aby to sprawdzić, otwórz swoją aplikację.
Wyszukaj Brawl Stars.
Teraz zamiast otwórz, jeśli widzisz przycisk aktualizuj, naciśnij go. Aktualizacja aplikacji do najnowszej wersji może naprawić Twój problem. Teraz, po zakończeniu aktualizacji, wróć do ekranu głównego, a następnie po prostu zrestartuj swoje urządzenie. Po ponownym uruchomieniu urządzenia otwórz aplikację Brawl Stars na swoim urządzeniu mobilnym, a po tym problem powinien być rozwiązany. I to wszystko na dzisiaj. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie filmu do samego końca i bądźcie z nami do następnego uploadu.